Witam na odcinku z całą paczką starożytnego skarbu. Jest to kompilacja zdrapek z jednej paczki, która była w miksach na kanale, ale zestawiona w jedną całość, żeby zobaczyć, jak tutaj cała paczka wychodzi. Jednocześnie, jak ktoś nie widział, to w prawym górnym rogu albo w opisie pod filmem znajduje się link do premierowej paczki tejże zdrapki. A teraz nie przedłużając, zapraszam na odcinek. Numer pierwszy z paczki i jest skrzynia, piramida, papirus, wielbłąd, mumia, sfinks, skrzynia i statek. I tutaj kontrolne różne. Numer drugi, sfinks, harfa, winogrono, hełm, faraon, papirus, faraon, słońce i, i Kleo, wielbłąd, sfinks, wielbłąd, palma i ibis, słońce, skrzynia, hełm, łuk, dzban, łuk, papirus, hełm, słońce, harfa, papirus, winogrono, piramida, skrzynia, ibis i faraon, także tutaj pusto. Z numerem trzecim sfinks, ibis, dzban, wielbłąd, palma, wielbłąd, palma, piramida i ibis, piramida, statek, Kleo, wielbłąd, statek, winogrono, hełm, dzban, Kleo, faraon, faraon, słońce i hełm, papirus, mumia, mumia. O, są trzy mumie. Dzban, piramida, słońce i ibis, a pod mumiami wpada dyszka zwrotu i tu już kontrolne R. Numer czwarty. Faraon, mumia, łuk, dzban, ibis, dzban, Kleo, faraon, hełm, statek, wielbłąd, statek i piramida, piramida, skrzynia, łuk, mumia, hełm, statek, dzban, palma, piramida, palma, skrzynia, Kleo, wielbłąd, papirus, słońce i skrzynia. Kontrolne, różne. Numer pięć. Skrzynia, dzban, łuk, palma, skrzynia, papirus, statek, piramida, piramida, palma, statek, mumia, Kleo, słońce. No i tutaj pusto. I kontrolne różne. Numer szósty. Sfinks, papirus, statek, dzban, słońce, faraon, palma, łuk, łuk, statek, palma, faraon, łuk, faraon, dzban, papirus, mumia, skrzynia, hełm i ibis, wielbłąd, sfinks, piramida, statek, piramida, hełm, sfinks i słońce. I tutaj kontrolne różne. Numer siódmy. Palma, statek, dzban, statek i o, i są trzy statki. Gra druga, harfa, łuk, Kleo, dzban, papirus, palma, harfa, faraon, łuk, słońce, wielbłąd, palma. Wielbłąd, harfa, wielbłąd, skrzynia i hełm, łuk, sfinks, skrzynia, ibis, papirus, mumia, piramida i ibis. A pod statkami wpada... O, a pod statkami wpada trzydzieści złotych. I kontrolne trzy razy T.
Numer ósmy. Harfa, winogrono, ibis, łuk, wielbłąd, winogrono, Kleo, dzban, sfinks, palma, ibis, palma, piramida i dzban, skrzynia, faraon, piramida, dzban i skrzynia, papirus, statek, łuk, hełm, faraon, wielbłąd, palma, papirus, wielbłąd i statek, faraon, ibis, statek, harfa i na koniec mumia. I tu kontrolne różne. Numer dziewięć. Piramida, mumia, harfa, łuk, winogrono, winogrono, sfinks, skrzynia i hełm, skrzynia, piramida, palma, piramida i łuk, papirus, sfinks, statek, papirus i ibis, papirus, winogrono, Kleopatra, Kleopatra i wielbłąd, słońce, harfa, sfinks, hełm, mumia, palma, ibis. No i tutaj przegrana, kontrolna Y S, także tu pusto. Numer dziesiąty. Hełm, Kleo, statek, sfinks, winogrono, mumia, wielbłąd, skrzynia, palma, wielbłąd, palma. O, i są trzy palmy. Kleo, winogrono, winogrono, faraon i skrzynia, hełm, Kleopatra, piramida, piramida i dzban, sfinks, faraon, łuk, faraon i statek, łuk, harfa, papirus i wielbłąd. A pod palmami wpada, pod palmami wpada dyszka zwrotu i kontrolne R. Z numerem jedenastym. Wielbłąd, wielbłąd, skrzynia, słońce, hełm, Papirus, skrzynia, harfa, papirus, hełm, skrzynia, dzban, papirus, winogrono, dzban, wielbłąd, hełm, słońce, piramida, mumia, słońce, piramida i statek, sfinks, statek, mumia, winogrono, łuk, ibis, sfinks i harfa. I tu kontrolne różne. Numer dwunasty. Piramida, harfa, papirus i Kleopatra, ibis, skrzynia, Kleo i sfinks, Kleo, papirus, ibis, ibis i palma, hełm, mumia, sfinks, faraon, dzban, wielbłąd, faraon, winogrono, słońce, dzban, wielbłąd, dzban i winogrono, słońce, statek, piramida i mumia. I tutaj kontrolne różne. Numer trzynasty. Wielbłąd, Kleopatra, skrzynia, piramida, dzban, hełm, dzban, sfinks i palma, łuk, mumia, piramida, winogrono, skrzynia, łuk, dzban, sfinks, palma, winogrono, winogrono, mumia i hełm, ibis, łuk, faraon, łódź, skrzynia, łódź, sfinks i wielbłąd. I kontrolne różne. Numer czternasty. Piramida, ibis, wielbłąd, dzban, Kleopatra, statek, statek, hełm i dzban, papirus, statek, mumia, faraon, dzban, harfa, hełm i faraon, papirus, papirus, skrzynia, faraon i piramida, słońce, sfinks, harfa, piramida, ibis, łuk, wielbłąd i sfinks. I tu kontrolne różne. Numer piętnasty. Harfa, winogrono, statek, hełm, mumia, palma, mumia, winogrono. O, i jest trzecia mumia. Statek, statek, dzban, skrzynia i wielbłąd, palma, skrzynia, słońce, łuk, papirus, słońce, Kleopatra, wielbłąd, palma, ibis, łuk, sfinks, faraon, papirus, faraon i trzeci faraon. Pod mumiami wpada dyszka i pod faraonami wpada druga dyszka, dwie dyszki i kontrolne trzy razy S. Numer szesnasty. Winogrono, palma, papirus, winogrono i piramida. Wielbłąd, skrzynia, dzban, słońce, winogrono, piramida, statek, piramida i Kleopatra, wielbłąd, mumia, piramidy, palma, sfinks, mumia, łuk, mumia, hełm, papirus, wielbłąd, łuk, słońce, harfa, papirus, hełm i słońce. I tu kontrolne różne. Numer siedemnasty. Słońce, skrzynia, piramida, mumia, wielbłąd, Kleopatra, łuk i hełm, skrzynia, mumia, harfa, palma, łuk, hełm, palma, sfinks, hełm, harfa, faraon, Kleopatra, dzban, faraon, ibis, dzban i palma, sfinks, piramida, piramida, skrzynia i na koniec dzban. I tu kontrolne różne. Numer osiemnasty. Ibis, harfa, faraon, mumia, harfa, statek, łuk, łuk i mumia, statek, piramida, harfa i wielbłąd, piramida, ibis, słońce i dzban, wielbłąd, palma, faraon i winogrono, łuk, ibis, Kleo, wielbłąd, dzban, winogrono, winogrono, skrzynia i papirus. I tutaj kontrolne różne.
Numer dziewiętnasty. Faraon, faraon, faraon. Jest wygrana. Mumia, statek, mumia, harfa i jest druga wygrana, a jeszcze tutaj papirus, ibis, piramida, piramida, dzban i łuk, wielbłąd, wielbłąd, skrzynia, papirus i wielbłąd, hełm, dzban, ibis, sfinks i ibis, hełm, sfinks, piramida, skrzynia, skrzynia, słońce, słońce, papirus i słońce. Także sprawdźmy, co tutaj wpadło. Pod faraonami wpadła dyszka, pod mumiami wpadła druga dyszka, pod wielbłądami trzecia dyszka, pod słońcami wpadły dwie dyszki. Czyli w sumie w starożytnym skarbie wpada tutaj pięć dyszek. I kontrolne trzy razy U. Numer dwudziesty. Sfinks, łuk, Kleopatra, mumia, Kleopatra, skrzynia, winogrono, skrzynia i sfinks, hełm, winogrono, skrzynia, piramida, palma, hełm, harfa, wielbłąd, hełm, wielbłąd, słońce, palma, faraon, mumia, statek, sfinks, statek, harfa, winogrono i ibis, także tutaj pusto. Numer dwudziesty pierwszy. Statek, mumia, faraon i wielbłąd, papirus, statek, hełm i mumia, skrzynia, mumia, Kleo, Kleo i piramida, faraon, palma, papirus, skrzynia, winogrono, skrzynia, wielbłąd, piramida, dzban, faraon, palma, łuk, dzban, sfinks, ibis i winogrono. I tu kontrolne różne. Numer dwudziesty drugi. Piramida, sfinks, dzban, mumia, skrzynia, faraon, faraon, winogrono i papirus, dzban, Kleo, skrzynia, Kleo i... O, i są trzy Kleo. Hełm, skrzynia, słońce, piramida, Hełm, harfa, winogrono, piramida, łuk, palma, mumia, wielbłąd, sfinks, palma, mumia i łuk. A tutaj wpada, a tu wpada dyszka zwrotu i kontrolne R. Numer dwudziesty trzeci. Mumia, palma, winogrono, słońce, faraon, papirus, ibis, palma, harfa, wielbłąd, łuk, papirus, papirus, statek, Kleopatra, faraon, faraon, mumia, łuk, sfinks, harfa, piramida, dzban, piramida i Kleopatra, piramida, hełm, hełm, skrzynia i winogrono. I tu kontrolne różne. Numer dwudziesty czwarty. Wielbłąd, statek, palma, sfinks, hełm, harfa, faraon, piramida, wielbłąd, wielbłąd, statek, piramida i sfinks, statek, papirus, dzban i winogrono, faraon, dzban, harfa, słońce, łuk, hełm, hełm, łuk. O, i są trzy łuki. Ibis, winogrono, słońce i dzban. A pod linią z trzema łukami wpada dyszka zwrotu i kontrolne R. Numer ostatni z paczki jest wielbłąd, harfa, papirus, hełm, Kleo, mumia, hełm, harfa, winogrono, statek, winogrono, dzban i mumia, faraon, faraon, wielbłąd, skrzynia i sfinks, słońce, mumia, łuk, piramida, sfinks, łuk, Kleo, papirus, papirus, palma, statek i na koniec sfinks. I tutaj kontrolne różne.
Podsumowując, wpadło siedem wygranych zdrapek na dwadzieścia pięć. Były cztery zwroty w zdrapce z numerem trzecim, dziesiątym, dwudziestym drugim i dwudziestym czwartym. W zdrapce z numerem piętnaście wpadło dwadzieścia złotych. W zdrapce z numerem siódmym było trzydzieści złotych, a najwyższa wygrana pojawiła się w zdrapce z numerem dziewiętnastym i było to pięćdziesiąt złotych. Podsumowując, na dwieście pięćdziesiąt wydane udało się odzyskać sto czterdzieści złotych, co stanowiło pięćdziesiąt sześć procent wkładu. Dzięki piękne za oglądanie, miłego dnia, trzymajcie się zdrowo, na razie, cześć!